Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej przed meczem z Ruchem Chorzów w poszerzonym składzie, ale postanowiliśmy wraz z trenerem Sasalem zaprosić także Marcina Gawrona. To statystycznie najlepszy trener w historii klubu, ponieważ nie przegrał żadnego meczu. Co prawda tylko w jednym prowadził drużynę, ale właśnie z Ruchem Chorzów. Także może tutaj dużo wnieść do dzisiejszego spotkania, przedstawić sposób na, na naszych najbliższych rywali. Tradycyjnie Marcin Sasal, Jacek Markiewicz dzisiaj i Hernani do Państwa dyspozycji. Na początek oddaję, trener, oddaję głos trenerowi.
No rzeczywiście nieprzypadkowo.
A miał działać. Tradycyjnie.
Można już tak? Czy nie bardzo? Tak. Rzeczywiście nieprzypadkowo jesteśmy trochę w rozszerzonym gronie, bo pamiętamy mecz w Chorzowie. Też się zacząłem zastanawiać, czy czasami nie usiąść na trybunach znowu, ale ten punkt może być chyba trochę mało. Chcemy trochę powalczyć o, o wyższe cele. I z drugiej strony chciałem podkreślić, że ten wynik, który na razie, na razie dobry, który żeśmy uzyskali, to jest nie tylko moja praca, ale Marcina tak samo. I uważam, że w tej chwili tworzymy taki nawet niezły sztab. Nie ma jeszcze trenera od bramkarzy, ale wszystko w swoim czasie i trenera od przygotowania fizycznego. I myślę, że, że trenerzy również na takie konferencje powinni być zapraszani. No i oczywiście wracając do tematu Chorzowa, zdajemy sobie sprawę, że czeka nas znowu trudne spotkanie. Zespół na pewno jest rozdrażniony. Przypominam, że przegrała tam Legia i przegrała tam Wisła. Zdajemy sobie sprawę, że w, w pierwszej połowie stracili bramki, nie udało się to odrobić, że Ruch gra dobrze u siebie. My musimy spokojnie walczyć o swoje punkty. Gramy znowu mecz wyjazdowy przed tą długą przerwą i chcemy powalczyć o zwycięstwo. Na dzisiaj jest tak, że wszyscy zawodnicy są zdrowi, wszyscy trenowali w dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym. Nikt nie narzeka na urazy. Stąd też osiemnastka meczowa jutro po treningu, który jest o godzinie siedemnastej, przez biuro prasowe będzie podana. Trudno się w tej chwili zdecydować na tą osiemnastkę, ale musimy wyciągnąć wnioski z ostatnich meczów i z treningów. Wszyscy mocno pracują i, i każdy chce grać, to, to bardzo cieszy. Ponieważ nie będzie konferencji prasowej w przyszły czwartek z powodu tego, iż jest przerwa na reprezentację, to przypominam, że dwóch zawodników, Andrzej Niedzielan, jedzie na pierwszą reprezentację Na mecze ze Stanami Zjednoczonymi i z Ekwadorem. Natomiast Piotrek Malarczyk wyjeżdża do Grodziska na tą przyszłą olimpijską U dwadzieścia mecz towarzyski z Niemcami. Pozostali zawodnicy będą do dyspozycji. Środa, czwartek robimy testy szybkościowo-wytrzymałościowe, ponieważ jest połowa rundy. Będziemy po ośmiu spotkaniach przed następnymi ośmioma plus Puchar Polski. Chcemy zobaczyć, jak zespół fizycznie wygląda, czy coś jeszcze trzeba poprawić u poszczególnych zawodników. I planujemy w sobotę rozegrać mecz towarzyski z Polonią Warszawa, ponieważ już graliśmy, jesteśmy dogadani, miejsce prawdopodobnie w Gutowie, godzina przed południem rozpoczniemy spotkanie. Szczegóły też podamy, zapowiadam, że to ma miejsce. I później przygotowujemy się przez następny tydzień do spotkań u siebie z G K S-em Bełchatów i z Legią Warszawa. To może tyle, resztę proszę o pytania.
Ja chciałem zapytać o obsadę prawego obrońcy. Domyślam się, że pan nie poda składu. Znaczy, kto tam zagra na prawej obronie?
No to nic się nie zmieniło przez dziesięć miesięcy. Myślę, że dzisiaj też nie podam składu.
Znaczy, chodzi mi o prawego obrońcę, bo pan ma trzech zawodników. W tej chwili mówi pan, że wszyscy grają, czyli obecny tu Jacek, Kamil.
No i mam jeszcze dwa miejsca w ataku, a mam nominalnie pięciu też napastników, także myślę, że to,
No nie, ale bez przesady, że jest taka rywalizacja jak akurat na tej jednej pozycji.
to bardzo dobrze, bo to była do tej pory w poprzednim sezonie po odejściu Artura Jędrzejczyka najsłabsza nasza pozycja i musi być na niej rywalizacja. I myślę, że będzie tam grał w tym meczu zawodnik, który wygląda najlepiej ze wszystkich.
Ale pod względem piłkarskim.
Pod względem finansowym nie wiem, jak wyglądają moi zawodnicy, niestety.
No ja tu o urodzie myślałem akurat.
No ja do tego nie przywiązuję wagi.
Panie trenerze, przed, znaczy po tym meczu w Chorzowie, kiedy pan tam z trybun oglądał, to pytaliśmy pana, jak pan, ile pracy widzi przed zespołem, to powiedział pan, że mniej niż myślał przed meczem, a jak przed tym meczem z Ruchem, w którym miejscu jest Korona?
No to minęło dużo czasu i zrobiliśmy postęp w grze na pewno. I widać to chociażby na zajęciach treningowych. Widać to też pod względem taktycznym i widać to, że drużyna się zmieniła, bo ostatnio nie słyszałem żadnych narzekań na temat bramek i kto tam strzela. Więc ileś tam tych spotkań żeśmy zagrali ze strzeloną bramką. Liczę na to, że tak będzie. No dużo się od tego czasu zmieniło.
Ale cały czas, to już jest inna drużyna. Ja patrzyłem też na skład i ostatnio patrzyłem na skład sprzed Ruchu Chorzów, ostatnio, czyli wczoraj. W meczu z Zagłębiem Lubin, tym, który został tutaj zremisowany trzy trzy i tam już niewielu zawodników jest z jedenastki przynajmniej, którzy grają ostatnio, więc to już praktycznie jest inna ekipa, dziesięć miesięcy. Myślę, że dużo się zmieniło. Na pewno jesteśmy chyba dojrzalejsi taktycznie, chociaż ten mecz pamiętam, że wyglądał bardzo dobrze. No i zasługa to przede wszystkim trenera Gawrona również.
A ile właśnie było pana zasługi w tamtym meczu? Takiej... Bo pan wtedy był...
Trzeba by sprawdzić te bilinki rozmów, ile to trwały nasze rozmowy, ale myślę, że, że dziesięć procent.
Czyli obsada bramki na przykład.
To wspólnie doszliśmy do tego wniosku. Ja zapytałem Marcina, co zrobisz z obsadą bramki. No trzeba by zmienić. Mówię, jestem takiego samego zdania. To tak, takie ustalenia były.
Są jeszcze pytania?
Może do Jacka Markiewicza, bo trener ciągle powtarza, że ty jesteś jednym z tych zawodników, którzy ciągle pukają do pierwszego składu. Czujesz się piłkarzem pierwszego składu, czy, czy ciągle tym takim strażakiem?
Dzień dobry przede wszystkim. Czuję się zawodnikiem Korony Kielce przede wszystkim. Gdzie trener mnie ustawi?